Witajcie na kanale Graciarnia Baranka. Dziś, moi drodzy, jestem w miejscowości Dallgow, rzut beretem od Berlina i zapraszam Was na pchli targ, który odbywa się tutaj co 2 tygodnie na parkingu Centrum Handlowego Havelpark. Ten Flohmarkt odbywa się oczywiście w niedzielę. Wy oglądacie to w środę, bo tak publikuję dla Was te relacje. Duży jest ten Flohmarkt, naprawdę, jak mogliście zobaczyć w tych przebitkach na początku, z widok z góry, z parkingu, no to naprawdę jest tu tych alejek sporo. Tu jeszcze klimat świąteczny się uchował. Pogoda dzisiaj też nie rozpieszcza. Kto tu tak dzwoni? Ale gość ma dzwon. O, schön.
Ey, kommt ihr jetzt mit oder bleibt ihr
Mifa. Już pan kupił składaczka. Kufelki. Takich kufli sporo widzieliśmy na Bawarii. Jakieś komiksy.
Wunderbar. Wie abgerechnet. Ich wünsche einen schönen Sonntag, ja?
15.
Komm mal her zum Zicke.
Moje. Tutaj mamy takie ceny. Sporo narzędzi. Jakieś sztućce po 50 centów. A i oczywiście szkiełko porcelana. O, ciekawy pojazd strażacki. Europlay. Na kablu sterowany. Zaraz zapytam o cenę. Model 10 euro u pana kosztuje. I atakujemy kolejną rajkę. Tu znowu sporo narzędzi.
Ein Zehner die gelbe. Mann, ist doch. Ich kann das Zeug nicht mehr sehen.
Drei Stück 1 Euro. Takie tu są po 1 euro różne promocyjki.
Pogadamy, jak umowę będziesz miała.
I takim fajnym Hanomagiem pan tutaj przyjeżdża.
Ja, genau, in dem Fall das mal. Bleib mal, warte mal. Der Kühlschrank? 120. Ja, weil die immer fragen nach Papieren. Also du meinst, man braucht keine, ne? Ja.
Trzeba przyznać, że takie pojazdy już wiekowe robią klimat tu dodatkowy na tych bazarach. Tutaj też przyjeżdża barkas z kuchnią, z taką garkuchnią i pan robi grochówę, sprzedaje. O, widzę, że nawet jest dzisiaj ten barkas, to wam pokażę tutaj. Bądźcie cierpliwi, bo tu na razie widzę C15. To też już wymarły gatunek, taki Citroenik. I tutaj Mercedes od kolejnego sprzedawcy. A tu z C15 możecie kupić miodzik.
Nein, ich möchte nur haben, aber ich will nicht weg.
Kurczę, patrzcie jakie kowbojki. No tutaj takie artefakty z trzeciej Rzeszy. Rower 45 euro. A tam, jak widzieliście, zapłacicie nawet PayPalem.
4 Euro.
Tu jaki ładny model. Zaraz spytam o cenę. Tu jakieś pojemniczki. Wszystko opisane z cenami. 30 euro.
Die gab's mal in echt.
Tutaj też ceny wypisane. Na prawie wszystkim. Jakieś ciuchy, to mnie nie interesuje. Zobaczcie, jaki super słoik. 15 euro. Świetny.
Przypuszczam, że wy, moi drodzy widzowie, już widzicie tutaj jakieś cenne skarby, na których ja niekoniecznie się znam, dlatego omijam je. O rany, jaka creepy zabawka. Dlatego piszcie zawsze w komentarzu, co was tutaj zainteresowało. Ja jeszcze nic do mojej graciarni nie trafiłem. Jak na razie. Chociaż do takich tablic mam słabość, ale te są zbyt nowe. Kolejna raja, kolejne skarby. Tu naprawdę spory wybór porcelany wszelakiej. Ale wszystko jakieś takie no-name'y. I zabawki. I Star Wars, zobaczcie. Spora kolekcja. Ciężkie to 2 euro kosztuje. Przypuszczam, że jest to dobra cena. Taki mały kanisterek. Chciałem ostatnio taki kupić, ale tu troszkę stan jednak nie za ciekawy. Tu zobaczcie, jakie ciekawe lustro z taką szafą. Das ist Edelstahl, ja?
Ja.
Wow.
Ist so ein Retro-Look gemacht, so ein bisschen auf alt. So shabby chic.
Aha.
Und wie gesagt, der Spiegel gehört dazu.
Okej.
60 euro, ja?
60 Euro bitte zusammen.
Aha. 60 euro taki zestaw. Podobno stal nierdzewna, postarzana tak jakoś specjalnie, ale kurczę, nie wiem, ta rdza tam wyglądała jakoś tak prawdziwie w tych niektórych miejscach. I tu już mi to przypomina Commodore 64, oczywiście. Jest to myszka do Commodore. Tutaj joypady Sega, Nintendo. Morgen.
Hi.
Was kostet?
Ein Zehner.
Zehner. Mhm.
Genau. Da ist auch noch was von der Commodore.
O.
Das andere ab ist ein bisschen schwierig schon, da möchte ich nicht gleich das nächste.
Okej. Und PS1? Was kostet?
PS1 immer mit so einem Stack 20.
Aha. 20. Wróciłem tu do pana i zabieram te 3 PlayStation i wszystkie gry dla kolegi. Biorę to wszystko za 40 euro. O.
Du wohnst in Spandau, wa? Wohnst du hier?
Ale fajna tablica. Oczywiście nowa, współczesna, ale ładna. Morgen. Was kostet?
15.
15. Mhm. Jan der auch?
Ja.
Klar, danke. 15 euro. I tu znowu sporo kufli.
Eski bu.
O, jakie fajne butelki. Morgen, was kostet Stück?
Morgen. Was ist er denn da gerade? Stück ein Fünfer.
Sztuka Fünfer.
Können verhandeln, wenn du mehr nimmst.
Aha.
Oben noch einen schönen Krug oben stehen.
5 euro sztuka. Chyba że się weźmie więcej.
Das Berlin steht bei, habe ich gerade gesehen. Hier ein Riemen drauf. Der Riemen ist weg, junge Frau.
Tutaj znaczki. No jest tego trochę. No tutaj macie zegarków. Tarcze części. No jest tego, trzeba przyznać, niemało. I tu jeszcze na dokładkę trochę na tym stoliku. No powiem wam, że pierwszy raz coś takiego widzę. Taką ilość mechanizmów, tarcz zegarkowych. No kosmos. Tutaj mamy już
Ach, klein machen. So, nee, das geht nicht.
takie ciekawe artefakty.
Das krieg ich nicht hin. Guck mal, ich hab nur, ich hab nicht, sonst habe ich auch nur 50. Ich habe gedacht, du wolltest kaufen jetzt. Nee. Wenn nicht, musst du hier beim Imbiss. Imbiss klein.
Bosch.
Danke dir auch, ja. Für die Info vor allen Dingen.
O, Hagen. O tym to już świat zapomniał.
Ja, Retro.
Hallo. Retro, ja? Was kostet?
Ja. Was?
Was kostet der?
Ich wollte eigentlich für das Ding 15 Euro haben.
15.
Ja, guck mal, ich glaube, du kriegst du besser weg.
Okay. Aha.
Weil wenn du verkaufst wieder, kannst du gut verkaufen.
Patrzcie, moi drodzy, Melkus. Hallo, was kostet?
Moment, das ist nicht meine Ware.
A, okej. Zaraz się pan dowie, ile to kosztuje, bo to nie jego rzeczy. 10 euro taki Melkus plastikowo-metalowy.
49 oder größer. Darf ich mal kurz deinen Kopf haben?
Tutaj macie ogromny wybór zabawek. A tutaj znowuż starocie.
Tam kupicie od pana przeróżne szynki, kiełbasy, kotlety. On często robi takie show przez mikrofon, ogłasza, że ma jakieś paczki duże ze swoimi produktami w jakichś tam okazyjnych cenach. No, ale tutaj już widzę budki z jedzeniem. Jest tu mój ulubiony lahmacun, w którym często postać warto w kolejce. Teraz będę żar i gadał do was, ale tu jest cała ta raja właśnie z jedzeniem. No a tu jest w końcu ten barkas, o którym wam już wspominałem. Elegancki klasyk w dwusuwie, który pracuje tutaj, pracuje i możecie sobie zjeść zupkę prosto z tej garkuchni. Super sprawa. A tu jeszcze macie aktualne terminy, kiedy właśnie ten Trudelmarkt się odbywa. Tam widzę jakieś szyby będą do Trabanta, według tego, co jest opisane na kartonie. I tu też trochę motoryzacyjnych. To chyba Simson jest, podnóżki. Lusterka właśnie takie DDR. Mahlzeit, Spiegeln, was kostet?
5 Euro.
5 Euro. Mhm.
Welche Seite, ne?
Ja.
Das kann ich auch nicht sagen. Der ist Schrott hier.
Aha.
So, dann lassen wir mal gleich so liegen. Hast du nachgeguckt, was das ist?
Okej. A już wiemy, tu jest Trabant.
Ist nur ohne Einschusslöcher.
Aha!
Ist nagelneu.
<laughs> Czyli jest nówka bez żadnych odprysków.
Ja.
Okej.
Hm.
I tu są te resory od też Trabiego. To, co widzimy.
Die sind doch noch nie drin gewesen, nagelneu. Nur so Scheunenfund, wie man so schön sagt, ne?
Scheunenfund. Aha, klar. Także znaleziska z szopy nówki.
Ist nur heute ein bisschen scheiße geworden, weil es heute ein bisschen geregnet hat, sehen Sie ein bisschen. Heute den 2 Euro dafür geben und so, ja, und die funktionieren ja immer noch.
Jeszcze stara cena.
Die gehen ja nicht kaputt, ne, wenn nicht gerade ein LKW rüberfährt.
Aha. No. I to jest stary trójkąt właśnie z CDR-u.
Da steht 75, also da kann ich 60 machen.
Okej, czyli 60, 100, ja?
Ja.
I ta stówę. Okej. Znowu konsole. Jest Sega, jest stary Nintendo. Mahlzeit. Nintendo, was kostet?
80.
80, aha. 80 euro takie Nintendo. Gry na Game Boya. Patrzcie, jaka fajna przyczepa. I garbusik, i traktor. Tu Volvas. No tam pan miał jeszcze troszeczkę pamiątek z trzeciej Rzeszy, ale no niekoniecznie się zgodził to wam pokazać. Ale wiecie, to zależy od ludzi. Jeszcze nie raz tu na tych niemieckich bazarach zobaczycie takie artefakty. Ja ich przekonam, żeby wam to wszystko pokazali. No jest trochę takich, wiecie, towarów spod lady. Trochę gazetek oldtimerowych. Taki modelik 20 euro.
Zusammen 100.
Beide zusammen 100. Aha. 100 euro te dwa błotniki. Monety. Ja tym razem nie znalazłem nic dla siebie, ale cieszę się tak samo, jak mogę komuś sprawić radość i coś kupić na tych Flohmarktach. Także kolega Damian będzie miał troszkę plejaków i gier do kolekcji.
Sami zobaczcie, trzy konsole, sporo gier i dwa joypady. Tak, tam jest jeden, tu jest drugi. Ciekawe, czy mi się to zmieści do kufra, no nie sądzę, ale będę to jakoś musiał dowieść. I jeszcze jakby tego było mało, zaczyna padać deszcz, także komplet wydarzeń. Uciekam stąd i co? Do następnego. Trzymajcie się. Pyrsk! Jak ja lubię ten skuter.